Jesień i zima to szczególnie trudny czas dla osób bezdomnych. W 2019 roku na terenie województwa podkarpackiego zdiagnozowano 933 takie osoby. Aktualnie w regionie funkcjonuje 27 placówek udzielających tymczasowego schronienia bezdomnym. O szczegółach mówiła podczas briefingu prasowego wojewoda podkarpacka Ewa Leniart.
Dysponujemy dla tych wszystkich osób miejscami w schroniskach. Mamy ich 961 takich miejsc, a zatem każda z osób bezdomnych może liczyć na schronienie oraz ciepły posiłek na terenie województwa podkarpackiego. Na ten cel także z budżetu wojewody przeznaczyłam 150 tysięcy złotych dla organizacji pozarządowych, które udzielają wsparcia osobom bezdomnym oraz ponad 450 tysięcy złotych zostało przeznaczone z budżetu Ministerstwa Rodziny oraz Polityki Społecznej.
Zgodnie z ostatnim szacunkiem na Podkarpaciu najliczniejszą grupę wśród osób bezdomnych stanowili mężczyźni, około 85%. Bezdomnych kobiet zdiagnozowano 131, natomiast około 2% wszystkich bezdomnych stanowiły dzieci.
Informacją istotną z naszego punktu widzenia wobec sytuacji epidemicznej, w której się znajdujemy, jest fakt, iż osoby bezdomne na Podkarpaciu w 85% są zaszczepione dwoma dawkami szczepionki przeciwko COVID-19.
W Wojewódzkim Centrum Zarządzania Kryzysowego działa bezpłatna całodobowa infolinia 987. Pod tym numerem można uzyskać informacje o placówkach przygotowanych do przyjęcia osób bezdomnych, a także zgłosić potrzebę udzielenia pomocy osobie zagrożonej.